Zadanie szóste w assemblerze. Mamy usunąć z łańcucha określony podzbiór, na przykład małe litery, ale może być to inny podzbiór, na przykład tylko spacje i tylko małe litery B. Możliwości jest wiele, ja przedstawię swoje rozwiązanie, żeby odpocząć od cyfr i zająć się czymś innym. Początek programu jest standardowy dla wszystkich tego typu ćwiczeń, czyli wczytujemy nasz string do bufora, który ma maksymalną zadeklarowaną długość dwieście pięćdziesiąt sześć. Tutaj korzystam z takiego etykietowania, coś jak define w C. Podaję oczywiście do drugiego argumentu maksymalną spodziewaną długość tego stringa, tak, i wywołuję syscall. Następnie ładuję do rejestru S zero adres naszego input, naszego bufora i to samo kopiuję do rejestru S jeden. I teraz jak wygląda sytuacja pętli? Do rejestru S trzy ładujemy to, co jest pod adresem w S zero, tak? Czyli w pierwszej iteracji będzie to jakby zerowy element z naszego wprowadzonego ciągu i ponadto S zero będzie naszym głównym iteratorem pętli. Następnie właśnie inkrementuję główny iterator. Sprawdzam, czy nasz aktualny znak jest mniejszy od spacji. Jeżeli tak, to jest to warunek wyjścia z pętli, tak? I wówczas wychodzę już do exit. O exit zaraz opowiem. Następnie, to jest najważniejsza sprawa, czyli rozpisanie, dobre rozpisanie warunku. Jeżeli aktualny znak jest mniejszy od ASCII A, to wiemy na pewno, że nie będzie to właśnie znak z naszego podzbioru. W związku z tym będziemy go kopiować. I teraz jak to przebiega? Do rejestru naszego tak zwanego destination, tak, S jeden to jest nasze destination, zapisujemy właśnie ten znak, który wcześniej wczytaliśmy, tak, i wiemy, że on nie należy do podzbioru małych liter, a następnie inkrementujemy nasz licznik S jeden, który jest naszym właśnie licznikiem destination, tak, to się dzieje dokładnie to samo, co było tutaj, w tym miejscu w C. I oczywiście na koniec przechodzimy do następnej iteracji. Jeżeli chodzi o ten warunek, tak, bo troszeczkę tutaj wyskoczyłem do przodu, no to to jest to samo. Jeżeli nasz znak aktualny będzie mniejszy od kodu ASCII odpowiadającego Z lub równy, to wówczas przejdziemy do następnej iteracji, gdyż my nie mamy zamiaru kopiować znaków, które należą do podzbioru ASCII małe a do ASCII Z, tak? Małych liter nie zamierzamy kopiować. Natomiast jeżeli ten warunek się nie spełni, czyli gdy aktualny znak będzie większy od kodu odpowiadającemu ASCII małe z, to znowu przejdziemy tutaj, bo assembler oczywiście działa po kolei i wykonamy dokładnie to samo, czyli do naszego destination pointera zapiszemy aktualny znak.
I tak działa cała pętla. Na koniec w exicie musimy zrobić jeszcze jedną rzecz, czyli zrobić tak zwany null termination. Tak, w C to było w innym miejscu, bo to się odbywało tutaj. Natomiast w assemblerze, jako że te warunki są inaczej rozpisane i warunek wyjścia z pętli dzieje się od razu przed tymi, no to musimy jeszcze zapisać zero, tak? To jest rejestr zero, czyli po prostu znak zero, do miejsca wskazywanego przez nasz destination pointer. I to wystarczy. Potem ładujemy rejestr, adres pamięci input, tak, i wypisujemy naszego stringa czwartym syscallem i wołamy o exit. Przetestujmy, czy działa. Wprowadzę string i jak widać, wszystkie małe litery zostały usunięte. To wszystko. Dziękuję.